Ale tą pierwszą noc, jak tu spaliśmy, wiesz, człowiek taki padnięty, no bo to wiesz, rano wcześnie wstała, późno szedł spać, nie? I wiesz, tak dobrze się spało, bo ten materac jest. Zresztą ja nie wiedziałam, że na tak miękkim materacu tak dobrze się śpi, bo my mamy tego twardsze, nie?
Tam u mnie też tak dobrze było.
No rewelacja. Kurde, tej hałas, nie? Ja mówię, a drzwi od balkonu otwarte. Ja mówię, pewnie na tej budowie.
Mhm.
Dmuchawą całą promenadę. I ja mówię, która to jest godzina, więc zapaliłam komórkę i mam, wiesz, ten duży zegarek na tym, nie, to dojrzę, do której.
Mhm.
Patrzę po szóstej, ja mówię, no chyba ich pogięło tu.
Nie dają ludziom spać, rozumiesz, nie?
No o tej godzinie?
To i do kiedy jesteście tu?
Tutaj 7 dób, nie? To chyba to będzie do...
Sun and Snow. Słońce i śnieg, tak?
Samy.
Ty się nie pytaj.
Przyjdzie tłumacz.
No.
Tłumacz zaprzysięgły.